Dla Long ago there were heroes, heroes.
No dobra, cześć, witam was wszystkich. E, Właśnie przypadkowo wpadłem na pomysł, żeby zrobić coś takiego wyjątkowo innego, <laughs> no wyjątkowego na pola bitwy. E, No i tak się złożyło, że akurat e, powstanie pole bitwy z gryfami. E, Tylko jeszcze sobie muszę coś zweryfikować, bo żeby nie było problemu. Czekajcie, to, to mi przeszkadza chyba. O. Czekajcie, gdzie to światło pada? Tutaj? Dobra, udało się jedno usunąć. I drugie też. Chłopy tresujące gryfy. No, będzie, być, będzie taka scenka w jednym z, z krańców mapy. Przygotowałem już sobie modele. E, jeszcze coś w zanadrzu trzymam, tylko się jeszcze upewniam, czy wszystko zrobiłem poprawnie, bo boję się, żeby nie zrobić tej mapy odwrotnie niż być powinna, dlatego e, czekajcie, to jest punkt zero zero, to się czymś różni, zero dziewięćdziesiąt pięć, e, dziewięćdziesiąt pięć. Muszę sobie wrzucić jeszcze z jedną ze starych naszych map, które, ten, które było na streamy i zobaczyć sobie jedną rzecz. To było chyba pole bitwy sześć, jakoś tak, chyba szóste. I zobaczyć, który róg jest w tym, który róg jest odpowiedzialny za to, żeby to pole bitwy było w odpowiedniej pozycji. Dobra. To niestety się tego nie udało, tak by the way, wprowadzić do gierki. zero dziewięćdziesiąt pięć musi być w lewym górnym rogu, dobra. zero dziewięćdziesiąt pięć. Hmm, czyli pole bitwy powinno powstawać tak. O, w ten sposób. Dobra, zaznaczmy sobie od razu, żeby później tego nie zgubić. Eee, raczej coś w tym stylu. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No i teraz tak. Szerokość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dwa, dwanaście, oj, źle. Teraz jest dwanaście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. O, dokładnie. I teraz tak, tu mamy dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dokładnie tak. I tutaj mamy jednego bohatera i drugiego bohatera. No, także ten. Zaczynamy zaraz to robić. Yy... Nie wiem, czy u was też się tak dzieje, że coś czasem się wy-, wysypuje z transmisją? Nie jestem pewien. E, dobra, będzie troszeczkę dłużej trwało zapisywanie przez wzgląd na to, ile plików dodatkowych sobie tu wrzuciłem. E, potem to będzie uszczuplane, ale na razie niestety e, musi być w mapie. Mm. Dwelling packs. Wypakuj. No właśnie takie miałem wrażenie, że, że jakby się wysypywała przez chwilę. Coś, coś nie tak chyba jest. Mm. Myślałem, że to związane z tym efektem, co wrzuciłem, ale chyba jednak nie. E, zaraz ja sobie będę to oglądał, żeby widzieć, co się dzieje. No jak stream z Partyzanta, tak jak zawsze. E, tak jak, tak jak zawsze startuję. Ej, coś się dzieje z transmisją obrazu. E, bo, bo widzę to na streamie. Mhm. No to super. Ciekawe, co jest tego przyczyną, jak tu się nic nie zmieniło od ostatniej transmisji. Przechwytywanie obrazu. Hmm. Może, może bitrate, bitrate jest za wysoki. Też nie powinno to mieć znaczenia. Eee, dobra. Zależy, co ile będzie się to działo, ale widzę, że... No nic. No właśnie, mi, mi, wiecie, bo ja, mi się to nie dzieje, nie, na ekranie. Tylko ten, tylko właśnie zauważyłem, że raz się tak stało. Teraz drugi raz. O, teraz znowu. Hmm. Co tam YouTube się dzieje? Coś, kurde. Moje YouTube.
odwala. Dobra, chwila. W ogóle to ten Nebiros jest... A, miało być inaczej. Ojej, oj. Coś transmisja siada. Eee, no tak. Miało być robienie pola bitwy, a będzie sprawdzanie, co się dzieje, kurde, że, że mi transmisja się psuje. Hmm. Ekran pierwszy. Dobra, no cóż, na razie zatrzymam streama, zresetuję O B S a. A nie, co ty, stream różnie, nawet czasem koło dziewiątej. E, dobra, muszę na chwilę zakończyć, bo tak to się nie będzie tego dało oglądać. Zobaczymy, co się... Może, może zaraz, zaraz wrócę, tylko muszę to niestety ogarnąć. Hmm.